Ja nawet nie zrobiłem kroku. Stoję tak jak stałem. Tu był i coś, zobaczcie, tu jest kształt serca jakby. Nie wiem co mam. Czymś nie wiem, o, ale ładny. Piękny guzik. O, widzę rancik. Jest zimno! W końcu powiem wam. Nigdy nie wiedziałem, że się będę cieszył, że jest, no może nie zimno, ale chłodno. W końcu tych upałów nie ma. Można śmiało sobie chodzić. Naprawdę w tym roku lato dowaliło na ostro. Powiem wam, że już ja miałem dosyć. I mówię, dzisiaj idę swobodnie, wiaterek powiewa, kapota jest, bo już naprawdę na krótki rękawek to by było trochę za zimno, ale do rzeczy, no. Wiadomo, pole to samo co ostatnio. Też słabo jakoś tam na razie, plomba taka mała, współczesna chyba, bo wystają z niej druty, to wam pokażę. A tutaj powiem wam, że dołek kopię i tutaj po czymś przejechałem i jak później to wyciągnąłem, to mówię złomek, ale zobaczcie, hak mundurowy. Hak mundurowy, wersja cynkowa chyba ta. I pytanie, czy tu jest, o, jest pruska korona. Fajnie, powiem wam, oczyszczę to trochę i zaraz zobaczymy. No, słabo tu widać. Nawet nie wiem, czy ta korona jest, bo ostatnio tak wyskoczyłem z żołnierzykiem też tu z tego pola, a nawet nie wiem, czy to żołnierzyk później był w domu, jak patrzę. No taka masa zgnieciona w poprzednim filmie, ale tu na pewno jest hak mundurowy. Tylko widzicie, on cynkowy i się tak... W ogóle tu słabo te rzeczy się zachowują. Także do następnego dołka. Ja nawet nie zrobiłem kroku. Stoję tak jak stałem. Tu był ten hak mundurowy, zobaczcie, a tutaj sygnał miałem. Coś wyskoczyło większe. I coś, zobaczcie, tu jest kształt serca jakby. Co to będzie? Co to? Jakiś taki zawiasik, zobaczcie. W ogóle dzisiaj, w ogóle padało całą noc, ostro lało. Ziemia jest mokra. Patrzcie, taki zawias w kształcie tutaj serca. Ale myślałem, że jakaś przypinka może, czy coś takiego. A to nie, ale fajne też było. Mosiężna sprawa tutaj jest. Tutaj jakieś te ćwieki, co to jest? To chyba żelazne było. No, taki zawiasik był. Dobra, lecę dalej. No i jest pierwszy. Zaraz zobaczymy, czy moniak. Czy moniak. No dobra, pierwsza moneta dzisiaj będzie. Co my mamy?
Widzę dziesiątkę, Cesarstwo Niemieckie. Będzie, tak? Kurde, wszystko się dzisiaj klei. Ostatnio było suche, ale to jest dyszka, o, proszę bardzo, tak o. Z Cesarstwa Niemieckiego. Te monety w kiepskim stanie tu wychodzą. No może jakby się srebro trafiło, to nie. Także lecimy dalej. Kręcę się tutaj, gdzie ta klamra była bez tej góry. Ta druga klamra z poprzedniego filmu, na który wszystkich gorąco was, którzyście jeszcze tego nie oglądali, zapraszam. Bo na tym filmie wpadły mi dwie klamry, a jedna była bez tego elementu tego takiego na tej, bo to jakieś tam wiadomo, niemieckie klamry i ta jedna aluminiowa to już ma to wytłoczone, a ta druga miała to nabijane na takie bolce, no te bolce wiadomo tam się no nie wiem, czy rdzewiały, utleniały i ta góra gdzieś odpadła, czyli musi być gdzieś tu, no ale kręcę się, ale nie to co trzeba wpada, bo wpadł tym razem, znaczy to co trzeba jak najbardziej, bo wpadł guzik, tylko, nie tylko, może i LWP, a raczej tak, bo tu się nawet zdarzył guziczek, a to czekajcie, masz koronę czy nie masz korony? Raczej nie, to chyba Ludowe Wojsko Polskie, także do następnego dołka, o tak. Dobra, patrzcie co wypadło, ja już tu widziałem z daleka. Co to? To jakby kawałek koła od pociągu, tu coś było jeszcze, ciekawe czy reszta tego gdzieś tu jest. Nie. Kurde, nie wiem czy tu łopatkę łapie. Tu coś łapie, ale no dobra, no taki element. Nie, jest. Jest moniak. Drugi, powiem wam, moniak dzisiaj. I się robi ciepło jeszcze. Co mnie martwi, bo ja tą kapotę mam i już mi jest gorąco. Dobra, już wam mówię co mam.
Nie wiem, co mam. Na pewno doszedłem, że tu jest trójka. O tak o, 3. Ale co? Zobaczcie, tutaj jest okrągłe w środku. Nietypowa moneta, to lubię już. Jak jest coś innego, ale powiem wam, że dopiero rozszyfruję to w domu chyba, jak to jakoś doczyszczę może w jakiś sposób. Trójka, nie wiem, co to może być trójka. Nie mam zielonego pojęcia, co za monetę znalazłem. Także fajnie i do następnego dołka. Miód na moje oczy. Miód na moje oczy, na wierzchu, zobaczcie. Prusaczek będzie na pewno. No taki płaski, nic nie widać oczywiście. Nawet jak wam mówię tu, że widać, to widać tylko dlatego, że piach się wciera w pory monety. O tutaj wiem, że tu będzie jeden fenol pruski i tyle, no. Jeszcze jedna moneta i będzie norma, ale ciężko jest. Powiem wam, że no nie narzekam, bo fajnie się chodzi, miło, jest w miarę chłodno, ale monet nie ma. Dobra, powiem wam, jest jakaś krągłość. Ale to nie będzie moneta. Dżdżownice tu pilnują chyba. Tak, pilnują guzika urzędniczego. I patrzcie, ten już jest fajny, bo ten nie ma takiej rdzy jak tamten ostatnio, co znalazłem z tyłu, tylko ten ma takie uszko po prostu tutaj w tym. Tamte chyba były jakieś inaczej produkowane, z takim wypełnieniem jakimś, nie wiem. O, ale ładny. Piękny guzik.
Urzędniczy pruski. Zobaczcie, ze mnie już się leje, słońce zaczyna się. Tak mówili, że po południu już będzie słońce, a mnie brakuje do szczęścia tylko jednej monety, żeby ta norma była i schodzę z pola, powiem wam. Tutaj coś fajnie gra, ale jest głębiej, jest mokro, powiem wam. Jest w ogóle mokro. Dobra, jest tutaj. O, widzę rancik. Co my mamy? Kurde, co to jest? <laughs> Nie wiem, czy widać tam? To był jakiś taki guzik? No raczej nie guzik. Co to mogło być? Nie mam pojęcia. Takie ustrojstwo, dobra. Tu jest coś dziwnego. To jest to. Aha. Aha, to będzie guzik. Ale dziwny, patrzcie. O ja pierdzielę. Uszko mi zostało w ręku. Ja pierdzielę. No tak, zobaczcie. <laughs> Ale był jaki ładny. Piękny był. No. Tutaj jakoś tak więcej jest na tej górce. Jak ja mówiłem, te dwa srebra tu znalazłem wtedy. To jest taka górka tutaj, nie wiem, czy to widać w kamerze. Bliżej drogi może dlatego, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Tak więc tak to wyglądało. Patrzmy z bliska, co ja mam. Jest monetka na 100%. Ale co to będzie? Chyba 49. Panie Antoni. Pozdrowionka dla pana Antoniego Pietkiewicza. Mamy normę. <laughs> Chyba pan Antoni gdzieś tam krzyknął, żeby ta norma była i jest norma, powiem wam. Żartuję oczywiście, ale no jeszcze chwilę, powiem wam, może akurat ponad normę coś wyjdzie. No chodźcie, zobaczymy do następnego dołka. No i teraz pytanie, czy pod tym sygnałem, o tutaj, Kryje się, nogą to wygrzebałem dosłownie. Norma, kryje się czy nie? Tutaj jest, o, patrzcie. Pyk. Będzie. Co tak kulawo? Zobaczcie, kolejny 49. Znowu dyszka. <laughs> Ale słabe sygnały. No mówię, nie, chyba fenol, ale na fenola to taki sygnał, no straszny, powiem wam. Te niektóre 49 dają fajny, a niektóre totalnie zły sygnał. Dobra, jest ponad normę, no ale jeszcze 10 minut, słuchajcie, jeszcze 10 minut. Dobra, moi drodzy, jak to będzie moneta, to koniec filmu. Jest tutaj. Uwaga. <laughs> W grudce ziemi to wyglądało jak moneta. No rant wystawał prawie dookoła. Mówię, fajnie. Tam ktoś chodzi, chyba na grzyby, powiem wam. Jak będzie tu szedł, to na pewno pokażę, czy ma grzyby, bo go znam. Ale powiem wam jedno, ja już i tak kończę, bo chyba będzie <laughs> teraz koniec. Bo chyba widzę w grudce ziemi, co ja mogę widzieć? Moniaka, nie? Popatrzcie, jak to wygląda. Ślicznie to wygląda. Jest gruda ziemi. I teraz pytanie. Nie, to nie będzie moniak. To nie będzie moniak, słuchajcie. Ja już wiem, co to będzie. <laughs> To będzie prawdopodobnie znowu guzik urzędniczy. Dobra, rozwala się ta gruba gruda. Pyk. Gdzie to było? O, tu? Nie. Dobra, muszę pinka użyć, bo poleciało nie wiadomo gdzie. No dobra, tutaj jest. No, jest guzik urzędniczy drugi. Lubię, bardzo lubię te guziki. Prawie na pierwszym miejscu stawiam je za arseniakami zaraz, te urzędnicze, bo są ładne po prostu. A te są szczególnie ładne, bo są takie, no z tym uszkiem niezarośnięte z tyłu, tak jak te takie, no wiecie, mówiłem to wcześniej, nie? Także monety chyba nie będzie. Idę już do samochodu po prostu. Te 100 metrów może akurat trafię. Kurczę, zwiał mi ten grzybiarz, powiem wam, ale już byłem blisko niego i gdzieś się schował. A tutaj popatrzcie. No też to nie wali tak jakby na monetę, ale no wali na guzika. Nie waliło to na monetę, powiem wam. Albo na jakąś taką nędzną monetę. A, jest guzik, no cały czas nie mogę dojść do samochodu, nie? <laughs> Jak nie grzybiarz, to jakiś tam guzik i tyle.
Po prostu inaczej się nie da zejść dzisiaj, jak wyłączyć to wszystko i dopiero kończyć, bo no cały czas mówię, a może jeszcze, a może jeszcze i tak, a może jeszcze i minęło nawet z pół godziny zamiast 10 minut, co mówiłem. Także dzisiaj było to, co było. Fajne wykopki, było różnorodne. Mam nadzieję, że z tego będzie jeden film. Norma lekko przekroczona. Norma lekko przekroczona, ale były piękne guziki urzędnicze, był hak mundurowy na początku i jakieś tam zdety, pierdety po drodze, także tyle. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Tradycyjnie, no powiem to, pamiętajcie o tym, żeby pozostawić po sobie ślad w postaci tej łapki w górę. Kto nowy, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam do odwiedzania moich starszych filmów. I tyle, już nie będę przedłużał, także pozdrawiam Was gorąco i zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.